No ale w końcu po roku czy półtorej nas dopadło i się dowiedzieliśmy, co to jest, jak to jest z wcześniakami, jak to jest rzeczywiście trudno nawet przy najmniejszej infekcji, która się rozwijała w dosyć szybkim tempie. Także wyciągnęliśmy gdzieś tam schowany tlen, który mieliśmy, bo zawsze jest tam gdzieś schowany jeszcze odkąd wróciliśmy ze szpitala. Mamy wszystko pod ręką, jakby coś jej się stało. <clears throat> No i zadzwoniliśmy po karetkę i tak to było, jak już powiedziałam, niestety ciężko, ale rzeczywiście ona po prostu potrzebowała czasu. Czasu i odpoczynku. Z antybiotykami szybko trafili, no może nie tak szybko, ale trafili. Potrzebowała odpocząć. Myślę, że respirator jej pomógł. I po wszystkim powstała po prostu jak grom jakiś. Jest tak aktywna, jest tak rozrabia z miesiem, tak, że wszyscy mówią, co się stało w tym szpitalu.
Zregenerowała się.
I jej lekarz, i jakieś pielęgniarki, i wszyscy, którzy po prostu nas odwiedzają, no mówią, że co się stało. My wszyscy myśleliśmy, że coś tu będzie może nie tak, bo taka sytuacja nieprzyjemna. Nigdy nie możesz być pewnym, że będzie wszystko okej, szczególnie przy tych istotkach, przy wcześniakach. A tutaj w drugą stronę. Coś takiego się stało, że się śmiejemy, że może ona potrzebowała tego odpoczynku i naprawdę jesteśmy przeszczęśliwi z tego, co się teraz z nią dzieje, jak idzie w przód, dlatego my też nie chcemy zwalniać z tymi rehabilitacjami, bo no, pięknie jej ostatnio idzie.